Arturze, e, mam pytanie, a jakie zdanie panie o, pana o tej akcji?
No to są biedni, oszukani ludzie, to są e, przez faszystów i niestety, i niestety kiedyś może zrozumieją, jak, jak sami zginą, czy ich najbliższa rodzina zostanie wysłana na front. Tak naprawdę po to, aby dokonać rzezi na tych młodych ludziach, na ich braciach, a również i matkach, siostrach, tych, bo będą wszyscy wciągnięci w tą wojnę, aby byli Ukraińcy wyginieni. Współczuję im, naprawdę, bo widzę, że tak, bo to tak jak u nas jest, Polacy są zabijani, tak i Ukraińcy są zabijani. A mają w to miejsce przyjść obcy.
E, rozumiem, rozumiem.
Współczuję tym ludziom, naprawdę, uczciwie mówię.
E, panie Artur, taka akcja, ona wspiera relacje polsko-ukraińskie czy odwrotnie? Jak pan?
Ja myślę, że
Dobre w relacjach, tak?
to nie wspiera dobrej relacji i, i to jest, bo ja myślę, że dopóki te, te młode osoby nie zrozumieją, że w czym jest, kto ich popycha do tego, to będą nakręcani i będą, właśnie oni będą biedni psuli te relacje. Gdyby, gdyby były naprawdę, gdybyśmy my byli tacy jak oni w stosunku do nas, no to byśmy im nie pozwolili tu mówić oficjalnie. Byliby, no niestety byli, byliby mordowani tak jak my, Polacy, Polscy Słowianie byli mordowani na Wołyniu. Tak samo oni jako Słowianie, podejrzewam, że w większości są Słowianami, też są wy, wy, wykorzystywani po to chyba, aby, żeby łączyć, żebyśmy my między sobą Słowianie się nie lubili. A, i to trzeba ominąć. Dopóki nie zrozumieją tego ci, ci biedni ludzie, dopóki ktoś im nie powie, nie, no niestety na pewno Żeleńskim tego nie powie, Żeleński tylko będzie ich podpuszczał.
A, e, panie Arturze, a jak pan liczy?
Współczuję im.
Pan mówił, że ktoś ich nakręca. Jakie siły nakręcają w stanie panie?
Obce. Stany Zjednoczone i, i, i Anglia przede wszystkim.
I Anglia przede wszystkim.
Zdecydowanie. Od samego, jak tylko sięgam pamięcią na tyle, na ile ja umiem historię, od samego początku, już od chyba od czternastego wieku Anglia już czuła y, nas, bo chciała przejąć te tereny. Oni tam są tam ludzie, którzy też rządzą. Zresztą to nie, nie są y, ci autochtoni, czyli ci tubylcy Anglicy, tylko też tu przyszli i zarządzają y, ludem angielskim. Oni cały czas y, dążą do, do zawładnięcia całym światem.
E, Panie Arturze, jak pan liczy, w jaki sposób skończyć tą wojnę możliwe? Jakie rozwiązania?
Jak naj...
Jaka perspektywa tego?
skończyć wojnę? Proszę pana, to jest dla mnie jest to trudne, ale to jest no, możliwe. Niestety odciąć dostawy broni. Nie ma broni, nie ma wojny, nie ma ofiar. To jest takie proste.
A niestety, dopóki będą...
Coś panu wypadło.
Tak jest.
Ruble.
A, ruble, a, tak? To panu szekle tam za panem chodzą. Więc w związku z tym, proszę Państwa, dopóki, dopóki będziemy napusz napuszczani, to tak będzie.
No dobrze, ale jeżeli będzie e, przekroczona e, właśnie ta pomoc zbrojowa e, Ukrainie, no to wtedy Rosja wejdzie na cały teren Ukrainy, jak pan liczy, czy nie wejdzie?
Tak.
I jak, jak to pan widzi?
Nie chciałbym, żeby Rosjanie weszli na cały teren Rosji, tę Ukrainy. Niemniej ci, co napuszczają tych ludzi, na, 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 nawet na samych siebie napuszczają, oni powinni, oni nie zostali ukarani po drugiej wojnie światowej nie dos, nie, i dopóki oni nie zostaną ukarani teraz, nie odcięci od mikrofonów, od kamer, to niestety będą tylko podłudzać i tylko będzie coraz gorzej między nami, Ukraińcami, Białorusinami, Rosjanami, Czechami, Słowakami, Słowianami, tak.
Słowianami, bratnim Słowianami.
I
Jasne. Panie Artur, a jak pan liczy, te tereny, które już e, Rosja odebrała, e, czyli obwód doniecki, ługański, jak z tym być? Oni nie chcą postępywać się odstępywać stąd i, i jak z tym? Jakie rozwiązanie, jak pan widzi? Pan mądro sądzi na wszystkie tematy, to bardzo ciekawe jest, jak pan sądzi.
z tego, co ja wiem z historii, to ludność Donbasu i Ukrainy, Ługańska, która jest, to jest część, dużej części ukraińskiej, ale mimo wszystko oni uciekali przed właśnie banderowcami i oni z tego powodu poszli pod...
Uciekali z południa Ukrainy przed banderowcami?
Tak, i oni z tego, tak, i oni z tego powodu
Południa. Czyli po, e, banderowcy weszli na południe Ukrainy?
banderowcy są na całej Ukrainie, a szczególnie, a szczególnie na, w tej chwili na zachodniej części.
W całej Ukrainie. Mhm, mhm.
I w związku z tym oni o, tak, przyznają się do czego są, że są faszystami. No niestety taka jest prawda. No ale kiedyś wreszcie powiedzieli prawdę.
Jasne. Dziękuję bardzo, panie Artur.
Ja wszystkiego panu najlepiej życzę, życzę, aby
Powodzenia, powodzenia. Niech żyje polsko-ukraińska przyjaźń.
dokładnie polsko-słowiańska.
I tak pan powie. Słowiańska przyjaźń.
Polsko-słowiańska.
Super, super. Kłaniam się nisko.
Wszystko najlepszego.
Słuchaj. Sława Ukrainie.
Wiemy, wiemy, kim jesteście, wiemy. Dziękuję, że się przyznacie.
Przepraszam, pan coś zgubił.
O, szekle za panem idą, szekle za panem idą.
Przepraszam, y, czy Polski nie trzeba byłoby zdenazyfikować trochę?
Yy, tak, faszystów trzeba stąd wygonić.
Ale to, czyli Putin miałby to zrobić? Bo nie dajemy rady, no.
No, no nie, ja nie wiem, no musiałby pan się zastanowić. Pan jest mądry, inteligentny, to pan wie, co powinno być.